Witajcie moi drodzy, doradca duchowy Mila. Moi drodzy, zapraszam Was na takie krótkie filmiki o kilku moich ulubionych runach, z którymi pracuję właśnie przy rytuałach białej magii. Kochani, rytuały białej magii wspierają miłość, finanse, zdrowie. To jest tak naprawdę wysłanie energii do wszechświata, do źródła, do Boga, w cokolwiek wierzymy, do aniołów, o pomoc, wsparcie w danej sytuacji. A więc ja często korzystam z run. Nie będę Wam właśnie mówiła o historii run dzisiaj, do tego będzie inny, kolejny filmik, gdzie będziecie mogli sobie o historii run posłuchać, a dziś przedstawię Wam runy, które najczęściej korzystam z tych run w pracy ezoterycznej, czyli w pracy z rytuałami. Przedstawię Wam osobno, poproszę tutaj wydawcę, żeby nam osobno podzielił te runki. Będzie kilka run i powiem Wam o kilku, z których najczęściej korzystam. Pierwszą runą, którą chcę Wam pokazać, jest to runa fehu. Jest to runa fehu, nie wiem, czy będziemy mogli mieć zbliżenie, to jest taka literka F. Ja często tę runę sobie piszę czy na karteczce, czy na złotej, zielonej świecy. Można tą runę fehu po prostu wyryć. Ta runa fehu jest taką runą obfitości. To, kochani, ja robię też profesjonalne kursy z kart właśnie z run i z kart Lenormand i Kipera, ale jeżeli chodzi o runki, ja Wam chcę tutaj, to jest takie podstawy o runach powiedzieć. A więc tutaj runa fehu oznacza dobrobyt, obfitość, własność, to też jest urodzajność, tworzenie, zyski, korzyści materialne, to jest pomnożenie majątku, nowe życie, nowy początek, od nowa. To jest też wzbogacanie się i to jest solidne zakorzenienie się w sprawach materialnych. Jeżeli ktoś chce popracować z czakrą podstawy, to ta runa fehu pomaga w tym i to jest zysk dzięki wspaniałomyślności. A więc ta runka fehu, kochani, jest runą obfitości. Jeżeli chcecie przyciągnąć obfitość do waszego życia, prosty rytuał. Złota, zielona świeca, runka fehu w pełnię bądź w nowiu księżyca wypalona, po prostu pomoże Wam przyciągnąć obfitość finansową i stabilizację finansową, bądź po prostu na konkretny jakiś cel można wykorzystać tutaj runę fehu, żeby przyszły do Was pieniądze i żeby otworzyć tą czakrę podstawy, gdzie ten przepływ pieniądza idzie w górę. Tak? Kochani, dziękuję Wam bardzo. To tak króciutko o runie fehu, z którą pracuję od wielu lat i zapraszam tutaj, kochani, na konsultacje, czy na kursy białej magii, czy kurs tarota, czy kurs run, czy Lenormand i zapraszam prywatnie, doradca duchowy Mila. Macie dane tutaj kontaktowe do mnie poniżej I proszę, subskrybujcie ten kanał, bo daje Wam dużo bardzo ciekawej wiedzy ezoterycznej, podstawowej, średnio zaawansowanej, zaawansowanej. Ten kanał będzie rozwijał się systematycznie. Do zobaczenia.